Dzień dobry. Dzisiaj pokażę wał silnika Solo, takiego silnika używanego przez paralotniarzy. Wał nieumiejętnie rozebrany przez klienta, uszkodzony czop, wciśnięty, no poniszczony przeciwwaga. Musiałem ją reanimować. Tu jest korbowód, również zniszczony, spalony. Wymieniłem korbowód na nowy, dopasowany do wału. Wał praktycznie rzecz biorąc wycentrowany do zera, bije w granicach 0,01 mm, czyli bez żadnego problemu można go założyć i będzie działał sprawnie. Korbowód jest nowy. Ponoć nie ma ich w sprzedaży. Okazuje się, że jednak są. Miłego dnia. Do usłyszenia.